Cześć widzowie, dzisiaj sobie yy, <clears throat> pogramy w no Words Connect. Ja już tutaj troszkę grałem, ale wy może tej gry nie znacie. To jest bardzo fajna gra. Oczywiście na początek sobie zabrałem Polskę, tylko ten kawałek. A ten trzeba było już kupić, ale później tylko go kupiłem, bo nie chciało mi się wcześniej. Dobra, e, kurde, tylko milion kosztowało, oczywiście. To jest znowu kawałek Ukrainy. No ja nie wytrzymam. Dlaczego to jest milion kawałków wszystkich krajów? Leci. Leci. O kurde, to kosztuje pół milion. A ulepszenie? Dobra, co nie, to ulepszenie może być. To jest łatwa gra. Ja każdego na początek praktycznie no ulepszam na maksimum. Yy. No teraz to jest troszkę... Nie, nie, nie. No nie. Dobra, jestem, ale musiałem coś wyłączyć. Dobra, to Ukrainę sobie jeszcze połączę. Za chwilę do was wracam. No dobra, jestem. <clears throat> Troszkę sobie połączyłem. Jakbyście nie wiedzieli, o co chodzi w tej grze, to po prostu wklikacie w jakąś, jakiś kraj i tutaj będziecie musieli go zrobić. Na przykład ja będę musiał, ja, ja tutaj odblokuję Szwecję. Ale ja nie... Widzowie, powiedzcie mi, czy to jest połowa w ogóle y, Europy jeszcze, bo to jest cała połowa Europy raczej, nie? Tak mi się wydaje, ale nie wiem. Dobra, w dzisiejszym odcinku chciałem odblokować całą Portugalię i Hiszpanię, więc całą odblokujemy sobie. Jeśli lubicie Ronaldo, zostawcie łapkę w górę. A jeśli lubicie Messiego i Lewego, to dawajcie to i to. Bo chcę dobić y, bardzo dużo subów. Bo będziemy mogli wszystko. No. Razem będziemy mogli dużo sobie zrobić. To pamiętajcie, żeby to zrobić. Ale jak nie chcecie zawsze, to możecie nie robić. To mnie nie obchodzi. Mnie to nie obchodzi, nie? Bo to obchodzi, żeście cokolwiek robili. Ale to po dziesięć już milionów. W sumie.
Teraz jest bardzo fajne. Ta gra jest bardzo mądra. W sumie ta gra jest tylko mądra. Dobra, ale trochę piętnaście minut jedynie to będzie trwało. Nie chcę, po prostu dłużej nie będę. No w sumie jest godzina dziesiąta osiemnaście. Simon i Jerry już dawno zrobili. Boka mi tu. No co jest? Ej, ale serio, nienawidzę tej, tego, jak się to psuje coś. Znaczy się nic nie popsuło, ale jakby się coś popsuło tym razem. Kiedy się coś popsuło, ale ja w sumie niedawno zainstalowałem tę grę. Dobra. Yy, no teraz sobie odblokujemy to. I jeszcze nie wiem kiedy, ale chyba w innym odcinku sobie to odblokujemy. <clears throat> To musi być dziesięć minut. <clears throat> Sorry za mój głos. Po prostu nie wiem, co się dzieje ze mną. Pyk, pyk, pyk. Ile to kosztuje? O. Serio, Dania? To jest Dania, nie? Jak się pomyliłem, to serio, sorry. Ja się aż tak na krajach nie znam. W sumie mam mapę, ale to nic nie daje. <laughs> Ja sobie teraz odblokowałem. Pyk, pyk. Pyk. Uff. Oj, ale to jest serio drogie. Ja najpierw sobie połączę. Ja nie wytrzymam. Jakie to jest wszystko, wszystko drogie. Najpierw tak ulepszę na jedną moc, później na drugą. Pyk. I teraz za, teraz na to. Teraz czekam na sześćdziesiąt milionków. I lecimy dalej. Co to było teraz? Zacięło się coś. Ej, co jest? A ja mam słowa. O kurde. Najgorzej, że mamy połowę tylko. Czy Szwecja? To jest chyba Szwecja, nie? Czekajcie, zerknę sobie na... Dobrze mówiłem, to jest Szwe- Szwecja. Jeśli już tak mylę, że nie wytrzymuję, nie? To jest Szwecja.
Ja muszę chyba grę zresetować, czekaj. Dobra, jest. Nienawidzę. Jezu, ale ten dźwięk jest niefajny. W sumie wy możecie go lubić, więc... Ale zawsze możecie... Nie rozumiem czegoś, ta gra się popsuła. Aha, ja wiem już. To chyba musi być bardziej ulepszone. Tak jak to jest ulepszone. Czy to trzeba kupić? Ja, ale teraz to się pogubiłem. Dobra, kupuję nowy. Okej. Okay. To ile będzie kosztowało? osiemdziesiąt. I teraz? Czy da się? A, bo to przenie... Jestem chyba niemądry. Co jest? Ej no. Dobra, nieważne. Po prostu gramy. O, kurze piórko. No wreszcie. Teraz będziemy odblokowywali chyba. W sumie nie wiem jaki raz. Dobra, Szwecję sobie dokupmy. Dobrze mówię? Oczywiście, że dobrze. Kolejna połówka jest. Kurde, to jest takie drogie? Co? Kurde. A takie drogie, to połówka to nie wiedziałem, że będzie. A tutaj nie ulepszyłem. Ile jest? No, za chwilę będziemy kończyć. Do, do, kupmy sobie Szwecję. Ej, już osiemdziesiąt procent. Azji. O kurde! Ja... Widzowie, to jest... Co jest? U S A. O. Aha, Afryk. Aha, to, to trzeba... Europy mamy... To będziemy musieli z tą kłódką. To będzie... Ej, to... Jo, kurczę! Co jest? Ja nie zauważyłem w ogóle, że ja mam trylion.
Mogę tak pokupować. Pyk, pyk. Pyk, pyk. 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 Ym, Dobra, kończmy dwanaście. Nie chce mi się już długo. Czekajcie. Pewnie w następnym odcinku albo ja jeszcze porobię. Widzowie, już za chwilę będziemy kończyć. Więc w następnym odcinku do końca porobimy. A to jest na razie koniec. To pa. Na razie. W następnym odcinku się widzimy.